Witam graczy w kolejnym materiale z Mon Bazou, czyli nasz kanadyjski sen, syrop klonowy i w końcu jakiś tuning Koniga. No, czy E trzy sześć. Konig jest e, wzorowany na E trzy sześć, także możemy go też tak nazywać. E, tutaj troszkę, że tak powiem, zaniedbałem. Troszkę mi się tutaj zaczęło zapełniać. E, beczkę mamy ogólnie na sto procent. Śnieg zaczął padać, co jest najzabawniejsze, z tego co widzę. Nie sądziłem, że śnieg zacznie padać, bo to jest najgorsze, że jak będzie za zimno, to nie jesteśmy w stanie zbierać syropu klonowego, co mnie troszkę martwi, bo ukróci nasze zarobki. A zarobki muszą cały czas iść do przodu. Okej, beczki cztery jak na razie, piąta się tam prze-, przelewa, zbiorniki są puste. Okej, piąta też już gotowa. Zanim ja to ułożę, to widzę, że tutaj elegancko wszystko mi się napełnia. Dobra, pościskajmy je tak jak najbardziej. O, ja wam tutaj przyświecę, żeby to było. Ej, naprawdę. Pierwszy raz w tej grze widzę śnieg. Warunki po-, pogodowe nam troszkę nie sprzyjają, jeżeli chodzi o, o robienie syropu klonowego. Może jakby były troszkę większe te, e, zasoby, e, jakby syropu, że mógłbym, e, jeszcze więcej tych beczek mieć, żebym mógł sobie to naprawdę spory zapas. Jest za zimno na dworze, no nie dziwię się, no bo śnieg pada. A, dwieście pięćdziesiąt drzew prawie, że jednego nam brakuje. Myślę, że w porządku. Old Truck znów siedzi i ktoś mówił, że mogę założyć te burty, ale tak szczerze mówiąc nie wiem, czy chcę. E, pojeździmy trochę, e, tak na takim setupie. Ten Old Truck zupełnie inaczej wygląda dzięki temu. Ok, kolejna beczka na sto procent i chyba nie mamy już na co czekać. Możemy sobie jedną podłożyć, niech, e, niech ona się tutaj zapełnia cały czas, a my lecimy no na skup. No nie mamy nic innego jak na razie do zrobienia, tylko ten skup. Zobaczymy od razu, czy, y, jest sobota, ale ja już mam repkę z Erykiem wbitą, mogę sobie sprzedawać. Miejmy nadzieję, że, y, że coś będzie, jakaś aktywność, y, że będę mógł coś zrobić, że ta pogoda się poprawi. Bo jeżeli się nie poprawi, no to będzie trochę to problematyczne. Nie, ona nam wypadnie, znów będzie ambaras. E, będzie to trochę problematyczne ze względu na to, że no zarobki nam się mocno, y, kurczą, a mamy tylko dwa tysiące siedemset. No dobra, teraz troch, troszkę kasy podbiję. Niedzielnego przelewu jeszcze nie było, ta, ale niedzielny przelew może nas uratować tutaj finansowo. Nie, ambaras, ambaras i to spory ambaras. Dobra, stój, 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 stój. Ej, nie, odbijaj się jak piłka. Nie, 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 stój. Sześć beczek tam miałem, muszę je pozbierać. Dobra, lęk prawie na sto procent. Mam nadzieję, że te beczki jakoś wypadły sensownie, nie rozpieprzyły się po całej mapie. Ile? trzy, sześć, dobra. Czyli zaciągamy ręczny. Mam nadzieję, że za-, żaden autobus mnie tutaj nie, yy, nie skosi. Że jest tak inteligentny, że on się zatrzyma, że widzi, że tutaj ambaras powstał. Dobra, jakoś siedzą. Możemy jechać dalej. Ej, no a taki ładny tutaj boczek szedł. Boczkiem tak ładnie, ładnie szedł, a tu nagle ambaras. No dobra, trudno. Yy, chwila jakby zatrzymania jest i tak jest przed, przed ósmą, także i tak Eryk jest nieczynny dzisiaj i tak podjadę i mu to muszę zostawić i tak, i tak. O, ale tutaj kolega się otwarł. Ej, tam był jakiś, jakiś ten, jakiś, jakiś, nie wiem, ognisko? Nie wiem, coś takiego mam wrażenie. O, autobus chyba rusza. Dobra, w takim układzie pierwsze co, oddajmy te beczki. Okej, żeby on je zabrał. Yy, dobra, zaraz sobie zapakujemy kolejne. tysiąc dwieście litrów równa się dwa tysiące. Dobra. Yy, narzućmy sobie więcej tych beczek, żebyśmy no po prostu je zwozili sobie do cukrowni, żeby one lepiej stały w cukrowni niż, niż tutaj. Aczkolwiek nie wiem, po co one mi w cukrowni, mam ich trochę, ale wiecie, lepiej y, mieć niż później tutaj grzać, nie wiadomo po co, yy, że tak powiem na pusto, bo mi beczek brakło. Dobra, jeszcze jedna powinna wejść. Dobra, weszła. Jak stoimy z paliwem? Z paliwem stoimy dobrze, możemy jechać dalej. Jakieś święto chyba jest kanadyjskie, bo jakieś flagi zaczęły być wywieszane. Nie wiem, o co chodzi, ale jak wiecie, możecie dać znać w komentarzu oczywiście. Zachęcam również do zostawienia łapki w górę oraz komentarza. Nie wypadła mi beczka, nie. Mamy, coś się tu będzie działo. Co to jest i czy ja to mogę podpalić?
Ciekawe, czy jak wezmę palnik, kupię u, na stacji, czy będę mógł to podpalić, a może u, u Rogera jest? Sprawdźmy. Zamknięte. On jest dzisiaj nieczynny. Ja nie mam palnika, czyli co? Na stację. Po palnik. Bo tutaj są usługi holowania. Ja nie wiem, czy nie dostarczyć sobie yy, samochodu właśnie tutaj. A z wami już nie mam po co za bardzo.
Ah ben, ah ben, ah ben, content de te voir. Hey, dis-moi donc, euh, qu'est-ce que c'est fait, tu mets pas de fenêtre dans tes bazous?
Tak, i tak jak ktoś z was mówił, są tu tarcze, zaciski, łożyska. No, trochę rzeczy tutaj, że tak powiem, jest. Ile ja za to wydałem w ogóle? trzydzieści pięć złotych. Yy, opony letnie mamy. Czy mamy, czy mamy potrzebę zimowych zakładania? Chyba nie. Jakieś tłumniczki, ale otwarł nam się już Roger, także zostawmy tą stację w spokoju. Będziemy zbierać części od Rogera. To nawet może już w tym, tym materiale to nastanie. Fajnie by było. Dobra, daj ten palnik. Nie, no ja muszę sprawdzić, czy ja to mogę podpalić. Nie mogę. Zmarnowałem po prostu trzydzieści pięć złotych. Znaczy dolarów, jakich złotych. Dobra, no nieważne, trudno. Palnik <laughs> może się kiedyś do czegoś przyda. A my jedziemy dalej. Nie ma co tutaj siedzieć. Możemy w sumie też iść spać. W, no, z soboty na niedzielę podjechać. Chyba chłopaki są codziennie tutaj, chcą się ścigać. Możemy sprawdzić, jak, jak teraz nam pójdą wyścigi na starych kapciach, ale z turbinką. Dosyć nieźle przyspiesza nasze auto, także myślę, że nie powinno być problemu. Okej, czyli że co? Cukrownia nam się tutaj cały czas przepala. Możemy kolejną beczkę podstawić w razie czego, chociaż ona i tak nam nic na razie nie da, bo zapełniamy beczkę na pacę. Okej, zrobimy może sobie mały porządek w puszkach. Zapełnijmy sobie jedną właśnie. Weźmy sobie ją ze sobą, żeby tam chłopakom móc zaoferować te puszeczki, żeby wiecie, repkę sobie wbijać cały czas do góry. Od razu sobie wrzućmy za pamięci do naszego bolidu. No, bo to już jest bolid, nie można go inaczej nazwać. Troszkę zardzewiały, może troszkę zardzewiały, ale, ale jary. Już ma turbo, także... Okej, siedemdziesiąt cztery procent jeszcze nasze uprawy mają. Znaczy już mają wzrostu. Podepnijmy sobie konsolę. Prześpijmy się. Może zagrajmy też w grę. Jest osiemnasta. Bar już mamy na pewno otwarty, także jedziemy do baru.
Porozmawiać z koleżanką. Yy, nie mam cz-, nie mam kawy, bo czajnik to jeszcze może i bym gdzieś kupił. Ale kawy na pewno nie mam. Dobra, tu mamy. Chyba, chyba wszystko mamy. Wam na asfalcie on całkiem przyjemnie jedzie. O, jednak się samo pali. Zobaczmy, o co tam chodzi. Czy wszystko jest pozamykane dzisiaj i chłopaków też nie będzie? Yy, ze względu na to, że jest jakaś impreza masowa tutaj. I o co tutaj chodzi? Dobra, jego nie znam, jego nie znam. Ej, tu jest barmanka. Dzisiaj jest chyba kiepski moment na, na wyścig. Oni tutaj wszyscy chillują bombę przy ognisku. Więc jakieś święto. Ja nie wiem, o co chodzi. Jestem, wiecie, zagubiony i zielony w tym. Dobra, zostawmy tą Bawarę tu, przejdźmy się, bo bar już jest niedaleko. Dobra, ale bar jest otwarty. E, dobra, on cały czas te siedemdziesiąt tysięcy ode mnie chce. Z Erykiem mam już repkę, z, z tym też mam już repkę. Z nią mam ogólnie, ogólnie, ogólnie dwanaście już. No puszk-, nie podarowano dziś puszki syropu klonowego, ale ona nie chce ode mnie tej puszki. I ona mi jeszcze nie ufa. Trudno. Miejmy nadzieję, że chłopaki się gdzieś tutaj... Oni się chyba dopiero o północy pojawiają. Chyba za wcześnie trochę się wybrałem. A jak stoimy w ogóle z paliwem? Mamy połowę, także możemy sobie podjechać, żeby zapełnić sobie czas. To możemy sobie podjechać, zatankować go. Dobra, mam nadzieję, że on ma po prawej stronie włącznik, żebym nie musiał się przestawiać. Znaczy włącznik, wlew paliwa nie, z drugiej strony ma. A dam radę go zatankować z tej strony. Muszę zapamiętać, że Konig ma z innej strony wlew paliwa niż, niż Old Truck. Dobra, ale jak mamy już full paliwka, to nie byłbym sobą, jakbym nie sprawdził, ile on jedzie. Tutaj mamy na wprost ten most. Mam nadzieję, że ża-, żaden ambaras się nie wydarzy. sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę leciał Old Truck. Zobaczmy, jak, jak to idzie w przypadku Koniga, który jest już troszkę przerobiony. No przy większym, jakby większej mocy tego pojazdu, myślę, że dwieście to jest lekko. Dobra, i chłopaki już, już są, oni są od dwudziestej drugiej, także rozdajmy puszki, rozdajmy puszeczki i weźmy sobie jakiś następny wyścig, zobaczymy, yy, czy on nam się po prostu uda. Dobra, zaraz się pościgamy, tylko jeszcze muszę tutaj kolegom rozdać, przywitać się z nimi, ze wszystkimi. Tak jak mówiłem, no trzeba zacząć. Z nim już gadałem, z nim już gadałem, z nim już gadałem. Dobra, ze wszystkimi pogadane. No to co? E, zakład o dwieście.
Do federacji, dobra. Może dzisiaj dwa, jak ten dobrze pójdzie. Może dzisiaj dwa ogarniemy wyścigi. Dobra, jakoś idzie, wyprzedziłem go, także nie jest źle. Ale powiem wam, że odgonić go nie mogę. No na seryjnym z-, e, samochodzie bez tej turbinki. A nie, dobra, dostaję trochę kiery. Masz, masz prezent do odebrania. Dobra, to jedźmy do Antoniego. O, i niedzielny przelew przyszedł dwadzieścia osiem tysięcy osiemset, także też spoko. I jeszcze muszę sobie... Ej, dlaczego mi tak mało uzupełniło? Aha, dobra, bo ja ją gdzieś wyrzuciłem z tyłu. Dobra, trudno. Mam nadzieję, że ona gdzieś tam nie wypadła. Jak ten, to może ją znajdę. A nie, dobra, chyba na szybie jest. Dobra, także gdzieś ją tam... O, właśnie. Znajdę. Tylko czemu? No teraz to, żebym ją chyba wyrzucił na pewno już przez, e, przez blachy. Zobaczmy, co dostaliśmy od Antoniego. Antona. No jak zwał, tak zwał. Nagrody. Pięć wyścigów z rzędu. Ech, jakiś wydech taki śmieszny. No, leży, leży. Dobra, puszka też tam jest. Najgorsze jest to, że teraz się to nie chce zamknąć. Dobra, wrzućmy ten wydech do środka, on jest bardzo dziwny. E, wygraj z Tomem i pięć wyścigów z rzędu. Dobra, e, to z Tomem się ścignijmy teraz, zobaczmy. O tysiaka. No, ten start to trochę spaliłem.
Call
Ej, nie rób tak. Dobra, za-, nie zwróciłem uwagi, że, że tu skręcamy. O, ten wyścig mogę, mogę przewalić. O, na pewno, dobra. Dobra, jeszcze raz. Ja muszę odegrać te tysiąc, y, tysiąc dolarów. Dobra, ciekawe jak jeszcze moje te nagrody. Bo pięć wyścigów z rzędu miałem wygrać, a jeden przegrałem. Także raczej, raczej się zre-, zresetowało. Nagrody, no. Ale mogę się z-, Dobra, już z nim robiłem zakład. Jak mam wygrać pięć wyścigów? Aha, pod rząd. Dobra, czyli tak, na przykład z tym.
Z tym, z tamtym. Dobra, już wiem, o co chodzi. Muszę po prostu y, dwa dni z rzędu tu przyjechać i się z nimi ścignąć. Dobra, z nim raczej problemów nie powinienem mieć. Dobra, tam trochę spieprzyłem sprawę, bo na samym początku on mnie zepchnął i miał przewagę już. Dobra, to y, pierwszy wyścig, który ukończyłem. Dobra, teraz nie mogę przegrać żadnego i powinien być git. Ale to już z niedzieli na poniedziałek. I tak niedługo muszę wracać, putinki zjeść, przespać się. Dobra, chłopaki i tak już się zwinęli. Tamten ogień też już wygasł, także jedziemy do, yy, do domu, już wracamy. Nie ma co tu dłużej siedzieć, mamy jakiś tłumik, nie wiem, możemy go podmienić w sumie, zobaczyć tak z ciekawości. Chociaż jest kiepski moim zdaniem, ale zawsze coś za darmo to i ocet słodki. Dobra, włączmy sobie światełka wszędzie. No i dobierzmy się do tego tłumnika. To nie powinno być trudne. Tu, tu, tu. Ze dwie jakieś śrubki tam są pewnie. Mhm, chyba ta. Chyba ta. Mm, powiem tak, chyba tamtą właśnie. Nie wiem, od czego ona jest. Ale chyba ona jest niepotrzebna tu do zdjęcia. Ok, mamy stary zardzewiały tłumnik. Dobra, tarczę i coś, jak coś to tu jeszcze mam, mogę sobie, wiecie, to założyć. No średni jest wciul ten wydech. Nie podoba mi się jak nie wiem, no ale co ja zrobię? Lepiej taki niż zardzewiały moim zdaniem. No za pięknie to to nie wygląda. Ale nieważne, idziemy zjeść putinki i spać. Chyba że jeszcze ten... Yy, te szkodniki tutaj sobie ogarnijmy. Niech to sobie tutaj rośnie cały czas. No naprawdę średnio to wygląda. Ale zobaczmy sobie jeszcze, jak wygląda nasz stan tam w cukrowni. Jeszcze pole trzeba podlać. Ok, cały, cały czas nam się przepala. Tutaj już mamy stówkę. Że możemy... Yy, będziemy mogli to sprzedać. Czyżby... Nie no, jest trzynasta, to w sumie mogło już by się zapełnić. No ale tak myślę, zanim jakiekolwiek części do aut, to trzeba będzie podłączyć tą przyczepkę z tą beczką na ten syrop do Old Trucka. Plus te beczki, które tutaj zapakuję, jakoś to będzie. Dobra, mamy cztery beczki gotowe i raczej nie będę już dłużej czekał, aż, aż te beczki się tam jakby przepalą. A zanim będą gotowe. O, może tak. Jadę z tym, co mam.
Drzwi mam otwarte. Dlaczego? Z jakiego powodu? Czy ja je otwierałem? Czegoś szukałem? Możliwe. A dlaczego nie będę czekał? Ze względu na to, że chcę to sprzedać. Cholera jasna, te beczki mnie wykończą. Chcę to sprzedać, bo wieczorem jedziemy znowu na wyścigi. Nie mogło się to inaczej skończyć. Już kolejną beczką, którą trzeba podnieść. Dobra, jedziemy dalej. Tak, tylko na, na weekendzie nie oddaje nam beczek, no ale trudno. osiemset z beczek wyszło, tak? I tysiąc dwieście z... Nie, i dwa tysiące z, z beczki na pacę. Także myślę, że jest całkiem nieźle. Tutaj beczka na sto procent, tam już nam się uzupełnia. Podstawmy kolejną w razie jakbyśmy się nie wyrobili, a to by było już pełne. Zbiorniki są prawie pełne i jest już za zimno na dworze. Dobra. Więc lecimy dalej. trzydzieści sześć siedemset mamy na koncie. No teoretycznie stać mnie na tą beczkę już. Może w poniedziałek byśmy ją zakupili. Wiecie, oddam kolejne, kolejne tam jakieś, nie wiem, trzy tysiące wpadną. Zawsze to, żeby mieć jakiś hajs przy sobie. E, tutaj roślinki sobie rosną, niech sobie rosną. Zaraz też je będziemy sprzedawać. Nie wiem, pójdę, zdrzemnę się, bo chłopaki są dopiero od dwudziestej drugiej, także czasu mamy na to, żeby się przygotować. Znowu impreza masowa cały czas. Oni nie przestają imprezować, widzę, w ten weekend. Ale dobrze, że chłopaki są yy, tego klubu motocyklowego cały czas dostępni. Dobra, z nimi już nie mam chyba co gadać. Jakiś szef tu jest, dobra, dobra. Dobra, trzynastą repkę mamy. Dobra, wyjdźmy stąd. A, i Roger był, dobra. Yy, jeszcze chwila, chłopaki podjadą, podstawią się klubu i będziemy mogli się ścignąć. Trzy wyścigi musimy ogarnąć i nie przegrać żadnego. Zaczniemy od, od tego pierwszego tutaj, co jest zaraz w lewo. Mm, dobra, mamy trochę mało tych puszek już. Jednak jak się rozdaje tutaj chłopakom, no to tych puszek idzie. Dobra, trudno. Trzeba będzie w poniedziałek kupić w Federacji Klonowej tych puszek, ile wejdzie. Ile tylko zdołamy. To co, ścignijmy się z ostatnim. Na dzień dobry. Zobaczmy, czy jesteśmy w stanie to wygrać. No nie, albo mnie zepchnie, albo wjadę w słupa i mam dobre przyspieszenie.
Dobra, yy, trochę oszukałem, ale wygram. Masz prezent do odebrania, dobra. Zaraz go odbierzemy. On tam cały czas w tym supie siedzi. Także jakbyście chcieli wygrać yy, bardziej lewackim <laughs> autem, także da się. Wystarczy go w supa wcisnąć. Dobrze, że mnie ten sup tak na początku nie zatrzymał, bo by był naprawdę problem. Dobra, dobra, możemy odebrać sobie nagrodę i jeszcze dwa wyścigi możemy sobie zrobić. Pokaż, co masz dla mnie. Odbierz nagrodę. O, spoiler, jego się jakoś pewnie przykręca. Bo nie chciałbym go zgubić. Zobaczymy sobie tak, od spodu. Są nawet te. Yy, zakład za dwieście. Nie no, muszę to wygrać. Nie ma innej możliwości, bo chcę o tą ostatnią nagrodę. Dobra, udało się. Dobra, powiem wam, że trochę, trochę ciężej. No nie jest tak łatwo. O, i się zaciąłem. O nie, dobra, przejadę. Dobra, szybko wracamy, bo jeszcze jeden wyścig. Nie, nie pamiętam, chyba chłopaki są do piątej, ale musimy to jakoś tam ogarnąć. Dobra, ruszmy z pełnej. Dobra, trzeba go na tej jedynce troszkę przytrzymywać dłużej. Może to byłoby bardziej sensowne. Dobra. I kolejną stówkę żeśmy zgarnęli. Znaczy stówkę pięćdziesiąt. Bo zakład było pięćdziesiąt, pierwszy mi zabrali, teraz oddali pięćdziesiąt dolarów, jesteśmy do przodu. Dobra, pojedziemy jeszcze, zobaczymy, ile on chciał. sześć czy pięć tych wyścigów, żebyśmy wygrali. Ile wyścigów, mój drogi, do nagrody? pięć wyścigów, ok, czyli jeszcze dwa, czyli ten za tysiąc możemy zrobić, za dwieście i za pięćset. I będziemy mogli odebrać nagrodę. E, dobra, ale lecimy montować ten spoiler. I tak nie mamy już tutaj więcej co do roboty. Dobra, bo mamy spoiler do zamontowania. Także załóżmy go tu, otwórzmy, weźmy może jakieś śrubki mam. Tą na przykład, da radę? Da radę, dobra, elegancko. Tylko na dwie? Zobaczmy pod spodem, tak, tylko na dwie. Dobra, e, trochę nie pasuje mi ten tłumnik, ale ten spoiler nawet spoko wygląda. Uprawy się robią, beta też jest już jak, w jakimś tam stopniu porobiona. Zgaśmy światła. Więc moi drodzy, to tyle w tym materiale. Ja się z wami żegnam. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, komentarza oraz subskrypcji. Trzymajcie się, cześć. Do następnego.